E, wróciłem z Żyrardowa, gdzie bardzo uroczyście na wielkiej gali obchodzono Dzień Ochrony Zabytków, ale co najważniejsze, odbyła się, odbyło się wręczenie nagród e, za, nagród w konkursie Zabytek Zadbany. To jest e, wspólny konkurs Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego, jak i e, Związku Historyków Sztuki. I w tym konkursie prawie setka zabytków została wytypowana i z tej setki z wielką przyjemnością chciałem Państwa poinformować, że dwie nagrody wzięła Jelenia Góra. Nagroda pierwsza. Nagroda w kategorii przestrzeń zabytkowa, nagroda dla kompleksu sposobu rewitalizacji, sposobu konserwacji kapliczek przy Kościele Łaski, Kościele Garnizonowym, do której to zresztą została wydana książka w związku z jej, poza rewitalizacją, zresztą trudną rewitalizacją samych obiektów, ja myślę, że coś, co można nazwać panteonem wielkich Jeleniogórzan, osób, które tworzyły potęgę tego miasta, znajduje się właśnie tam. Co ważne, oprócz samych kapliczek znajduje się tam też system multimedialny, który pozwala poznać ich z imienia i nazwiska. Myślę, że to jest bardzo ważne dla Jeleniej Góry. I trzeci powód dla nas bardzo ważny to jest to, że centrum Jeleniej Góry, szlak, szlak śródmiejski, uzyskał dodatkową atrakcję turystyczną. I to jest chyba po raz pierwszy w historii tej nagrody, kiedy to e, jedno miasto, jeden właściciel otrzymuje dwie nagrody. Otrzymaliśmy również wyróżnienie, a zasada jest taka, że nagrodzone są trzy obiekty zabytkowe i za kapliczki dostaliśmy pierwsze miejsce i za sposób rewitalizacji parku norweskiego otrzymaliśmy wyróżnienie. Czyli tutaj są dwa wyróżnienia. Jestem bardzo taki dumny z tego, ale oczywiście nie chciałbym, nie chciałbym tutaj zbierać samodzielnie wszystkich laur, dlatego poprosiłem dwie panie naczelniczki, panią Piasecką i panią Kwiatek, jako że te dwa wydziały i bezpośrednio panie, ale przede wszystkim ich współpracownicy wnieśli olbrzymi wkład w to, żeby te trudne zadania zostały zakończone, żeby zostały zakończone z sukcesem, a skoro to się tak bardzo dobrze kończy, w związku z tym panie pozwolą, że ja wręczę wam z podziękowaniem Dobrze, dziękuję bardzo. Z wielką prośbą, żeby przekazać, dziękuję, podziękowanie wszystkim swoim współpracownikom. Wybór tego odbywał się przez specjalną powołaną komisję konserwatorów zabytków, e, bardzo wymagającą, jeżeli chodzi o sztukę konserwatorską, doktrynę konserwatorską. No i myślę, że to, co, co, co zrobiliśmy, jest po prostu dobre i Jeleniogórzanie powinni być zadowoleni.
To tak, panie prezydencie, skrótowo, no jest się czym chwalić i z czego być dumnym, jeżeli chodzi o kolejny zabytek w Jeleniej Górze.
No tak, ja jestem dumny, bardzo bym chciał, żeby tą moją radość podzielili Jeleniogórzanie, bo to tak naprawdę jest powód do radości i dumy mieszkańców miasta Jeleniej Góry. Mianowicie chyba po raz pierwszy w historii tego konkursu Zabytek Zadbany, konkursu Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, jedno miasto zdobywa dwa, dwie nagrody. Więc otrzymaliśmy nagrodę główną za konserwację zespołu kaplic grobowych przy Kościele Łaski, przy Kościele Garnizonowym. I sądzę, że słusznie, bo, bo rzeczywiście jakość pracy konserwatorskiej, wygląd tego w tej chwili, podświetlenie, informacja wokół tych kaplic jest, jest naprawdę duża. No i drugie wyróżnienie w tej samej kategorii, bo to było tak, jedna nagroda i dwa wyróżnienia, otrzymał sposób odnowienia Parku Norweskiego w Cieplicach. No, konserwatorzy od tych założeń byli no, cali bardzo zachwyceni sposobem odnowienia właśnie tego zabytku.
Czy, mhm.
Cieszmy się.
Czy my jako miasto będziemy teraz w jakiś sposób promować się dzięki temu?
No nie, będziemy oczywiście nie... No stąd poprosiłem Państwa, przyjechałem bezpośrednio z Żyrardowa o to spotkanie, no i będziemy pokazywali to, że jesteśmy miastem atrakcyjnym turystycznie. Zresztą promowanie oczywiście trzeba, natomiast ilość odwiedzających osób, szczególnie Park Norweski. W ostatni weekend miałem okazję późnym wieczorem pójść na spacer z żoną tam. Tam naprawdę zrobił się w tej chwili to za, ten cel założenia przez Filnera, czyli przez właściciela fabryki maszyn papierniczych tego parku, czyli takie miejsce rekreacyjne dla mieszkańców, jest teraz realizowany w pełni, bo to wyglądało trochę jak procesja w Boże Ciało. No tak dużo ludzi tam było i z kijami, i z dziećmi, rzeczywiście jest to atrakcyjne. A drugi zabytek, no to jest ważne, bo jest w ciągu tego centrum staromiejskiego, gdzie chcemy ściągnąć jak największą ilość turystów, a możliwość oglądnięcia tych kaplic, możliwość pobawienia się tymi multimedialnymi urządzeniami, które tam są, możliwość poznania z imienia i nazwiska wielkich jeleniogórzan, którzy budowali potęgę tego miasta, jest atrakcja, która, myślę, ożywi centrum.
Czas na inne tematy?
No, Znaczy, gdyby zobaczyć zagęszczenie obiektów zabytkowych, to jest taka mapa w Ministerstwie Kultury, to u nas jest czarno. W momencie, kiedy na Mazowszu po jednym, po dwa, u nas jest czarno, więc mamy co robić. Ale myślę też, że przed nami na pewno teatr, przed nami zameczek z takich obiektów inwestycji miejskich, ale przede wszystkim wielka praca i to praca, która się naprawdę rozkręca wśród wspólnot mieszkaniowych. Ja przypominam, że my w tej chwili mamy w ciągu ostatnich dwóch lat prawie dwie setki elewacji dachów robionych przez wspólnoty. Przypominam też, że cztery lata temu miasto było dłużne wspólnotom mieszkaniowym za mieszkania, które należą do miasta, ponad szesnaście milionów złotych. Ten dług niemal w całości został spłacony, czyli miasto nie tylko pomaga, ale przede wszystkim nie hamuje inicjatywy ludzi, a na tym się to powinno opierać.
Panie prezydencie, zapytam o te kapliczki wokół Kościoła Łaski. Kilka dni temu miałem przyjemność, przyznam dość przypadkowo, być po zmroku właśnie wokół Kościoła Łaski i byłem w ciężkim szoku, jak to wygląda właśnie podświetlone, jak fantastycznie to wygląda. Wielu mieszkańców, bo potem zrobiłem sondę, nie było tam w ogóle, aż już po zmroku to już kompletnie. Nie wiedzą, co tracą. Może by warto jakoś zapromować właśnie ten sposób zwiedzania po, po zmroku, kiedy jest ciemno, kiedy te światła biją pełnym blaskiem i kiedy e, rzeczywiście to no, fantastycznie wygląda.
Znaczy, to chyba to jest dobry pomysł. Teraz tak jakby na gorąco, myślę, że niedługo mamy Noc Muzeów i może by w tym miejscu też po prostu zaprosić przewodników, którzy by mogli oprowadzić grupy i, i, i zobaczyć nie tylko kapliczki jako jej detal architektoniczny, świetny zresztą barokowy, ale też żeby mogli poopowiadać chwilę o nieżyjących jeleniogórzanach, którzy tworzyli potęgę tego miejsca.
Dokładnie.
A nawet tak mnie trochę kusi, może ja sam tam stanę i będę zapraszał jeleniogórzan.